Myślenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
Święto tradycji, święto kultury, święto regionu. Tak kiedyś to wydarzenie zapowiadał wójt gminy Pcim Piotr Hajduk. A dziś nadszedł ten moment, aby ta zapowiedź się spełniła, aby oficjalnie rozpocząć Święto Kliszczaka 2023. O tym, co czeka tutaj w Pcimiu na wszystkich mieszkańców i gości, opowie nikt inny jak gospodarz tego miejsca, jak gospodarz gminy Pcim Piotr Hajduk. Dzień dobry, witamy serdecznie. Dzień dobry, panie wójcie. Panie wójcie, w jaki sposób ugościcie wszystkich tych, którzy przyjadą dzisiaj do Pcimia?
No, Święto Kliszczaka jak co roku. Jest to święto nie tylko mieszkańców naszej gminy, ale no, wszystkich gości, którzy do nas przybywają, więc przede wszystkim, jak zawsze, to są koła gospodyń wiejskich, nasze niezawodne, kochane koła gospodyń wiejskich,
Zobaczmy, co możemy dobrego zjeść u kół gospodyń wiejskich.
które jak zwykle no, oferują same smakołyki. Myślę, że dla każdego starczy i myślę, że warto spróbować tego, co nasze panie przygotowały. Z każdej miejscowości, Pcim, Stróża, Trzebunia. No, panie już mają zresztą na swoim koncie różnego rodzaju sukcesy, więc tym bardziej myślę, że dobrze przyjść, dobrze spróbować, dobrze bawić się razem z nami.
To ten walor kulinarny, a jeśli chodzi o walor artystyczny?
Tak, przez żołądek do serca, jeżeli to już będziemy mieli za sobą, no to zapraszamy na występy zespołów regionalnych z terenu naszej gminy, ale i nie tylko, bo również gościnnie wystąpią u nas zespoły spoza naszej gminy. Za nami już zespół z Trzebuni, obecnie zespół z Pcimia, ale przed nami również moc atrakcji, moc muzyki, moc pozytywnej energii, nie tylko ludowej.
Dziś pierwsza wakacyjna niedziela. Dlaczego warto ją spędzić akurat tutaj w Pcimiu?
Znaczy, myślę, że taki początek wakacji na ludowo, swojsko, nie musi się specjalnie reklamować. Myślę, że jest to doskonała okazja, żeby rodzinnie rozpocząć wakacje, a mówię to celowo, że rodzinnie, ponieważ przygotowaliśmy mnóstwo atrakcji dla najmłodszych.
No właśnie tam gdzieś z daleka widać, że są dmuchańce, jest strefa aktywności dla dzieci. Co jeszcze?
Tak jest. Są dmuchańce, są skakańce, jest ścianka OSP Pcim, jest wata cukrowa, jest popcorn. Oczywiście wszystko to całkiem za darmo dla naszych dzieciaków, więc zapraszamy.
A jakby ktoś miał niskie ciśnienie, to co wtedy?
No jakby ktoś miał niskie ciśnienie, to myślę, że są różne sposoby na to, żeby sobie z tym poradzić, więc tym bardziej myślę, że mogę zachęcić do przybycia do Pcimia.
I napić się pysznej kawy.
I napić się pysznej kawy. Dokładnie tak.
Panie wójcie, dzięki czemu, dzięki komu dzisiaj tutaj jesteśmy, dzięki komu możemy świętować te dni Pcimia?
No myślę, że tutaj musimy wymienić i chcemy wymienić dwóch takich głównych naszych patronów, czyli Orlen oraz Województwo Małopolskie, Sejmik Województwa Małopolskiego.
Cieszymy się, że Orlen jest z nami. Cieszymy się, że Daniel Obajtek, były nasz wójt, dalej chce nas wspierać właśnie w tej formie. Oraz również jeżeli chodzi o sejmik, to tutaj lokalny radny, nasz dyrektor Domu Kultury Robert Belica zawsze nas wspiera i dzięki nim tak naprawdę te święta mogą być obchodzone z taką pompą i możemy tutaj świętować w tak miłej, hucznej atmosferze.
Do kiedy bawimy się zatem dzisiaj na Święcie Kliszczaka?
Na plakacie było napisane, że do 2 w nocy, ale myślę, że do białego rana. I wszystkich zapraszam.
Wspomnijmy jeszcze, aby zachęcić, że dzisiaj nie tylko zespoły regionalne, nie tylko goście zespołów regionalnych, ale również Gwiazda Wieczoru.
Tak, również Gwiazda Wieczoru. W tym roku jest to zespół Weekend. Myślę, że nikomu nie trzeba przedstawiać. Z tego, co zapowiadali, ma być wielki show, ma być nowa piosenka, więc no zapraszamy.
No, w takim razie nie pozostaje nam nic innego, jak zaprosić Państwa do Pcimia na Święto Kliszczaka 2023.
Tak jest.
No to zapraszamy.
Zapraszamy do Pcimia, przyjeżdżajcie.
6, 6, 18, 6, 6, 18, kochajcie mnie chłopcy, ino się nie swarzcie, kochajcie mnie chłopcy, ino się nie swarzcie.
Myslenice iTV. Wasza telewizja internetowa.